Idziemy teraz tutaj z Pauliną nagrać wam małą prezentację tego kempingu, na którym jesteśmy, na Morskiego. Zaczniemy sobie od drogi. Idziemy teraz w kierunku recepcji. Nasze pierwsze nagrywanie z gimbalem, więc może być różnie. Zaraz się tu przejdziemy po okolicy, to wam pokażę, jak to wszystko wygląda. No to Paulina, zaczynaj prezentację. Paulina dzisiaj się wystroiła ładnie dla was.
Niedziela. <laughs>
Niedziela, poczekajcie, pokażę wam ją całą. O, dobra. I teraz już zaczynamy prezentację. To mów, gdzie jesteśmy?
E, jesteśmy na kempingu morskim.
Tak, jesteśmy na kempingu morskim, zaraz wam pokażę.
To jest brama wjazdowa.
Tak wygląda brama wjazdowa.
Tutaj możemy zobaczyć przed, że najpotrzebniejsze rzeczy, jakiś sklep, upominki, e, restauracja. W sezonie jest otwarte.
Tak, wszystko jest... Jeszcze Paulinie tylko przerwę, bo zobaczcie, ile tutaj dzisiaj jest niedziela, zobaczcie, ile z aut tutaj stoi, dzisiaj ile ludzi przyjechało na plażę. A tutaj pewnie jakieś sklepiki są otwarte w sezonie, nie? Nie wiemy.
Dokładnie tak.
Nie wiemy, jak to wygląda w sezonie, więc przypuszczamy.
Pokazujemy tak, jak jest teraz mniej więcej. Dokładnie.
Tą drogą się tutaj przyjeżdża ogólnie, tą drogą się przyjeżdża tutaj od Łeby i wjazd szeroki, duży, więc nie ma problemu z wjechaniem. No i teraz przejdziemy sobie na, na kemping.
Po lewej stronie mamy recepcję.
Tak, tutaj jest recepcja w tym budynku, a tutaj jest plan ogólnie. Gdzie my jesteśmy? My jesteśmy...
Gdzie my jesteśmy?
Gdzie my jesteśmy tutaj? Tu, a my, a tutaj macie zaraz praktycznie wyjeżdża się z kempingu i można dojechać do Wydm. Tutaj jest ile? siedem kilometrów do Wydm, gdzieś tak mniej więcej.
siedem i pół zrobiliśmy, a tutaj jest plan kempingu.
Tutaj macie plan kempingu. No i wchodzimy sobie na kemping i tak, na kempingu mamy parcele też tak samo jak na Aleksie było, czyli są parcele zwykłe, są z wodą i są z odpływami. Te z odpływami, z tego co się zdążyliśmy zorientować, to są oznaczone na czerwono.
Tak, a te bez odpływów na niebiesko.
Tak, i tak tutaj to...
I tutaj na przykład jest niebieski kolor.
I tutaj dokładnie to, co Paulina wam mówi.
Czy tutaj.
Tutaj macie takie oznaczenia porobione. To jest na przykład, żebyście sobie zobaczyli, to jest parcela B pięćdziesiąt trzy na niebiesko, więc ona tutaj odpływu nie ma, woda ma.
Dzień dobry.
Dobre.
Właściciela proszę sfotografować, tak?
O!
Dzień dobry.
Tak, dzień dobry.
Miło nam, nie będziemy się witać.
Oczywiście, że nie.
Możemy sobie pokręcić, nie?
Oczywiście serdecznie zapraszam.
Pytaliśmy się.
Nazywam się Wojciech Grabowski.
Pytaliśmy się.
<laughs> Prowadzę firmę rodzinnie z
Super.
Tak.
bratową, Celinką.
I dużo ludzi w sezonie już jest?
Aha.
Jak to, jakie plany w ogóle na...
No, jeżeli mówimy o dobrych sezonach, o tego ubiegłorocznym i innych, jak nas pandemia nie wystraszyła, to,
Tak.
To było dobrze.
to było dobrze i obsługujemy w granicach dziesięciu do dwunastu tysięcy turystów.
A... Aha, super.
Super.
Przez cały sezon, maj, Do końca września.
I trzeba rezerwację raczej robić, czy jak to wygląda?
Oj, zdecydowanie.
Tak, zdecydowanie.
Już nie wiem, czy w lipcu by pan jakiekolwiek miejsce dostał.
Aha, to tak raczej przyjechać z, z, z marszu nie.
Tak.
Nie, zależy jak gdzie.
Zależy w jakim okresie. Tak, bo tu jest taka duża rotacja y, turystów, bo mamy dwieście dwadzieścia sektorów,
Czasem.
Dużo.
więc po cztery osoby to już jest osiemset osób na obiekcie, ale mamy sektory bardzo duże.
Mhm.
Staramy się mieć duże, by nie było ciasno.
To, to, to akurat widzimy, że
To
Tak, żeby,
są ba...
zauważyliśmy, jeszcze nigdy nie mieliśmy,
żeby mógł pan <laughs> pochrapać i żeby pana sąsiad nie słyszał.
Nie.
nigdy nie mieliśmy, bo my mamy dosyć dużą przyczepę, daszek, mamy y, samochód. Nigdy, nigdy nie mieliśmy tyle miejsca, że wszystko to nam weszło i jeszcze było miejsce.
Tak. Rzadko, rzadko kiedy są takie parcele, takie duże tak
Rzadko kiedy.
Rozumiem. A w ogóle mamy bardzo profesjonalnie prowadzimy obiekt, bardzo dbamy o turystów.
naprawdę.
Mamy ochronę całą dobową.
Tacy stali klienci raczej przyjeżdżają, czy lipiec tak, tak.
Lipiec tak. Lipiec tak. Lipiec jest już...
Ale to są bardziej Polacy czy bardziej z Niemiec?
Lipiec do połowy sierpnia tylko Polacy.
Aha.
Maj, czerwiec, wrzesień, obcokrajowcy, Europa.
Obcokrajowcy.
Trochę porozmawialiśmy, teraz postaliśmy i porozmawialiśmy z właścicielem. Ogólnie sympatyczny, miły człowiek.
Bardzo miły pan, tak.
Zachęca do przyjazdu, mówi, że kemping tu jest bardzo rodzinny. I jeszcze jedną rzecz się dowiedzieliśmy. Tu na parcelach jest też normalnie podłączenie do telewizji, więc kabel można sobie swój wziąć i w tych puszkach, gdzie jest prąd, można się podłączyć normalnie do telewizji.
O czym nie wiedzieliśmy, prawda?
O czym nie wiedzieliśmy. A teraz dobra, lecimy dalej, przejdziemy się tutaj po kempingu.
Tu pokaż po lewej stronie. Istnieje też możliwość wynajęcia domków.
Tu jest jakiś taki budynek domkowy.
I bardzo ładnie to wygląda. A tamta część, tamta część to jest część właśnie bezparcelowa. To co Darek wam
Sektor M, to z tego co nam tutaj właściciel mówił, to jest taki właśnie bez podziału na parcele. I on tutaj jest w rogu. Ogólnie...
zwróciłam uwagę, że tutaj są też te takie murowane na przykład tu? Nie. To, tak, tu. Tutaj są też takie wmurowane już grille, także jak ktoś by chciał skorzystać, nie ma grilla, jak najbardziej jest taka możliwość.
No widzicie, takie macie z rusztem, od razu można sobie grilla zrobić. Nie wiem na, na jaki kto to później czyści ogólnie.
Dokładnie tak. No chyba trzeba po sobie wyczyścić, prawda?
Ale tutaj my sobie stoimy, więc tutaj jest ogólnie podział na sektory. Tu są sektory jakieś A, B, C do M.
Tutaj mamy łazienki.
Sektor M, tak wygląda sektor M, bezparcelowy.
Miejsce do mycia i do prania. Do mycia naczyń, do prania. Tutaj to ty chyba sobie wejdziesz.
No i tak się prezentują tutaj toalety. Tu jakieś umywaleczki. Prysznic, prysznice, kabina prysznicowa. Tu jeszcze dla niepełnosprawnych. Taka większa kabinka. I w tej części toalety.
Tak się prezentują toalety. Jak widzicie, całkiem spoko. Z jednej strony toalet jest damska, z drugiej strony męska. Tutaj miejsce do opróżniania toalet, kaset, a tutaj oprócz tego miejsca na kasety też jest tutaj zrzut na, dla kamperów. Szarej chyba wody. To, co już wam mówiliśmy, że parcele są tutaj dosyć duże. Tu macie taki przykładową parcela narożna, numer, nie wiem, B sto dwadzieścia siedem.
Bardzo duże.
To jest tak, na niebiesko są bez odpływów, na czerwono są z odpływami.
Tylko że ona jest bez odpływu.
Ale jest bardzo, bardzo duża ta parcela. Jak i wszystkie tutaj ogólnie.
No ta jest wyjątkowo gigantyczna.
No i przechodzimy teraz do tej drugiej części. Tu też jakiś remont się teraz robi. Jakiś budynek.
No to są łazienki właśnie też chyba.
Tak? Wydaje, nie wydaje, możliwe, że też są tutaj jakieś łazienki.
Wydaje mi się, że to są łazienki, które są teraz w remoncie.
Nie wiemy, co to jest. Zobaczycie sobie, jak przyjedziecie. To już będzie pewnie odremontowane. No i tutaj po jednej i po drugiej stronie są parcele. Tutaj te parcelki też są takie w miarę duże. Tak jeszcze mówimy z Pauliną, że chyba tutaj w tym budynku, co żeście widzieli, co remontują, to raczej chyba nie.
Może jakieś sklepiki tam będą, czy coś takiego.
Tak, może jakieś takie bardziej, bo tutaj są toalety drugie tak naprawdę.
Tak.
I są identyczne jak tamte. Nie wiem, czy one są teraz w tej chwili otwarte.
Nie, pani mówiła, że jak wjeżdżaliśmy, że te łazienki są teraz zamknięte.
Te są pozamykane.
E, tylko tamte, te, które pokazywaliśmy, te koło nas.
No tutaj macie, tutaj nie wiem czemu, tutaj są troszkę mniejsze te parcele, widzę. Są jakby podwójnie zrobione. Czyli nie wiem, które to są numery, musicie sobie na mapce zobaczyć, jak to wygląda. Ale te są troszkę mniejsze. No i tutaj jest ta ostatnia część też jak jakby chyba bezparcelowa, bo też nie widzę, żeby to był jakiś podział. Ale tu cały czas coś się remontuje, więc pewnie na wakacje to dopiero będzie. No i doszliśmy tutaj do takiej części jakby rozrywkowej. Tutaj po lewej stronie mamy taką mini, co to jest, siłownia zrobiona.
Tak.
Jakieś tam urządzenia do ćwiczeń są. A tutaj po prawo yy, miejsce na zrobienie ogniska, więc można spokojnie przyjść tutaj i ognisko nawet zrobić. Są ławeczki, można sobie posiedzieć.
Jest wiata.
Wiata też jest, gdyby padało, można sobie spokojnie tutaj usiąść. Na razie to wiadomo, wszystko tutaj jest poskładane, więc nie funkcjonuje to. No i na końcu tutaj już praktycznie kempingu jest duży plac zabaw zrobiony, ładny plac zabaw. Macie praktycznie nowe, widzę, te urządzenia są.
Z piaskiem dla dzieci.
No na razie to nikogo nie ma, bo to wszystko jest na razie zamknięte. Z piaseczkiem ładnie wszystko porobione, więc jak z dzieciakami przyjedziecie, to będą miały co robić.
A my teraz wrócimy teraz z powrotem, bo przyszliśmy tutaj jakby od tej strony, a teraz przejdziemy tutaj i zrobimy kółeczko takie i wrócimy się do recepcji. Jaką informację znalazłem? Ognisko do godziny dwudziestej trzeciej, żeby nie siedzieć po nocach nigdzie. I tutaj przy tym placu zabaw też są takie teren nieparcelowany jakby. Nie, chociaż jest, są tutaj parcele porobione, bo widzę, że jest numer, więc jest numer, więc jest i parcela.
Jest, tak.
No, zobaczy, no, jakby ktoś chciał, dla, z dzieciakami przyjeżdżał, to może sobie zarezerwować parcelę sto dziewięćdziesiąt pięć na wprost placu zabaw. I będzie miał jeszcze dodatkowo w gratisie grilla. Grill w gratisie. I tutaj też widzicie, tu są troszkę mniejsze te parcelki, tu są troszkę mniejsze te parcelki, ale też każda wodę ma, wszystko podłączenia są. A może zobaczymy, czy tutaj są to otwarte te toalety jeszcze. Tutaj do toalet też nie jest daleko. Praktycznie wszędzie z kempingu jest blisko do tych toalet, bo są dwa budynki zrobione w takich odległościach, że z każdego miejsca jest w miarę blisko. Tak, te są pozamykane, ale przy tych toaletach również jest yy, zrzut toalet, więc nie trzeba latać tam, więc są dwa zrzuty porobione. Natrysk, zimna woda dodatkowo.
Żeby się opłukać po plaży na przykład.
I tutaj dla kamperów też jest zrzut szarej wody zrobiony, więc kampery też sobie mogą zrzucić wodę. I te parcele tutaj po lewo, prawo są, są bardziej w takich drzewach, więc miejsca takie bardziej zacienione są. To są parcele przykładowe. Tu są akurat dwie, to są takie bardziej chyba pod kampery zrobione. To jest A dziewiętnaście i A osiemnaście. Przykładowa parcela po tej stronie B osiemdziesiąt dziewięć, niebieska. Między pewnie się prezentuje tak, że między tymi drzewami. Od jednej strony drzewa do drugiej strony. Czyli taka wystarczająca. No tu też jest alejka tak naprawdę. Po jednej i po drugiej stronie są parcelki.
Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, czy to słychać, ale cały czas przepięknie ptaki śpiewają. To jest coś, coś urokliwego.
No cisza jest taka. Tak. Już od rana zaczynają tak naprawdę.
Po prostu cały, cały czas tylko ptaki, ptaki śpiewające.
No i tak się prezentuje ogólnie ten kemping. Jak widzicie, większość jest tutaj miejsc parcelowych. Jeżeli chcecie sobie tutaj jakieś miejsce, to właściciel mówił, żeby w sezonie raczej robić wcześniejszą rezerwację, bo to różnie też bywa. Może, na, może być tak, że się trafi, a może być tak, że nie będzie wolnych miejsc.
Więc jak ktoś jest zainteresowany.
Do nas, nie?
Tak. No i weszliśmy tutaj praktycznie przy nas.
To by było na tyle.
My tam stoimy za tą przyczepką. A tutaj jest recepcja. Jeszcze na koniec pokażę wam, jak e, wyglądają przyłączenia do anteny, czyli zwykłe to są cztery zrobione wejścia antenowe, więc tylko kabel swój wystarczy mieć i praktycznie podłączyć się do telewizora. No i to by było tyle. Ja zachęcam do subskrybowania kanału, do lajkowania naszych postów na Facebooku i Instagramie, który prowadzi Laura. Laura, co?
Tak.
Co jest z Instagramem?
Dobrze.
<laughs> Dobrze, wrzucasz tam jakieś zdjęcia?
No, wrzuciłam wczoraj.
A, wczoraj wrzuciłaś, no to tak jest prowadzony nasz Instagram, ale ja jak coś to na Facebooka tam są, tam raczej jest najświeższe i aktualne takie info. Wrzucamy nasze zdjęcia i takie rzeczy, które tam gdzieś na bieżąco robimy. I do zobaczenia w następnym filmie. Cześć i trzymajcie się.